Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was filmikiem kosmetycznym. Dzisiaj pokażę Wam kosmetyki, które otrzymałam dzięki firmie E-FIORE. Jest to firma, która posiada bardzo szeroką linię różnych kosmetyków opartych na naturalnych składnikach, jak i również posiada też linię kosmetyków naturalnych dla zwierząt, a dokładnie dla psów. Jeżeli chodzi o tą drugą stronę firmy, czyli kosmetyki dla zwierząt, będzie oddzielny film. Tutaj zajmiemy się tematem kosmetyków dla ludzi. Ja od firmy otrzymałam wiele różnych ciekawych kosmetyków, ale tutaj Wam chcę przede wszystkim pokazać serię BIOFERMENTA, seria naturalna premium. Bardzo ciekawa seria dla cery dojrzałej, która ma skórę bardzo suchą, ponieważ zawiera w składzie retinol roślinny, co jest na pewno wielką ciekawostką dla wielu z Was. I zanim przejdę do opisywania Wam tych kosmetyków, to jak już na pierwszy rzut oka widzicie, kosmetyki są w szklanych opakowaniach, co jest wielkim plusem tej marki. Poza tym wszystkie kosmetyki nie są testowane na zwierzętach. Dla mnie jest to bardzo ważne, nie wiem jak dla Was, ale dla mnie jest to bardzo ważne i cenię takie marki, które tworzą coś super bez udziału yy, krzywdzenia zwierząt. Yy, oprócz tego yy, kosmetyki przepięknie pachną, więc przy użytkowaniu ich nie tylko działamy na naszą skórę, ale również ten zapach jest po prostu przemiły. Pierwszy produkt jest to serum do twarzy BIOFERMENTA z biofermentami z alg, bambusa i lukrecja. Jest to bardzo delikatne serum do twarzy, które mimo że jest delikatne, jest bardzo skuteczne. Świetnie nawilża, odżywia naszą skórę. Skóra jest bardziej jędrna, bardziej nawilżona.
Odżywiona, zawiera wiele ciekawych składników, ale tutaj wybaczcie, będę musiała patrzeć na telefon, ponieważ bałabym się, że o czymś ciekawym zapomnę, a te składniki mam wypisane u siebie na blogu, więc jeżeli byście chcieli coś więcej się dowiedzieć, to oczywiście zapraszam Was na bloga. Zawiera takie składniki jak bioferment z bambusa, który wygładza i pozostawia skórę wyjątkowo miękką i delikatną. Bioferment z alg morskich, która nadaje skórze miękkości, elastyczności i działa tak trochę jakby liftingująco, w szczególności pod oczami. Ekstrakt z lukrecji, która działa przeciwutleniająco, przeciwalergicznie i chroni nas, nas przed promieniowaniami U V. Witamina C, która wspomaga proces syntezy kolagenu i spłyca zmarszczki. Witamina B działa rewitalizująco, rozjaśnia nasze przebarwienia. Jeżeli chodzi o ten kosmetyk, on świetnie wyrównuje koloryt skóry. Delikatnie rozjaśnia naszą cerę. Natomiast jeżeli macie mocne przebarwienia, on Wam tych przebarwień nie zniweluje. Jednak myślę, że jest dobrym wspomagaczem w walce z przebarwieniami, jako taki dodatek do walki o zniwelowanie przebarwień. Poza tym kosmetyk zawiera witaminę A, która działa antyoksydacyjnie i szybko regeneruje nasz naskórek. Dzięki temu nasza skóra nabiera zdrowszego i młodszego wyglądu. Masło shea, które ma działanie nawilżająco, silnie nawilżająco i regenerująco. Olejek z winogron ma działanie regenerujące na skórę, która jest bardzo przesuszona i zniszczona. Aloes, najlepszy kojący kosmetyk, składnik kosmetyczny na rynku. Uważam, że aloes w kosmetykach to jest must have. I kwas kojowy, czyli składnik, który skutecznie rozjaśnia i poprawia koloryt skóry. Bardzo fajne, delikatne serum, świetnie nawilża, świetnie regeneruje skórę. Skóra wygląda na młodszą, bardziej jędrniejszą. Nie zawiera silikonów. W ogóle wszystko, cała ta seria kosmetyków nie, nie zawiera żadnych silikonów, żadnych takich zapychaczy. Jednak ten kosmetyk ma jedną wadę, ponieważ w składzie zawiera jeden składnik uczulający, który uważam, że dobrze jakby tego składniku nie było, wtedy to byłby no, mega kosmetyk. Natomiast y, ogólnie y, naprawdę polecam serdecznie. Ja ten kosmetyk bardzo lubię i, i po całym dniu, jak wrócę z pracy, z ciężkiego dnia, to jak użyję tego serum, to po prostu czuję się po prostu jakbym em, takiego odświeżenia, e, takiej ulgi na twarzy. Kolejny kosmetyk z serii, który chcę Wam pokazać, jest to krem pod oczy BIOFERMENTA z bio, biofermentami z alg bam, i bambusa, zielona kawa. Mimo małego pakowania jest bardzo wydajny. Produkt ten świetnie nawilża nasz, e, odżywia i nawilża naszą skórę pod oczami, a zarazem jest bardzo delikatny, więc jej nie obciąża. E, Sprawia, że oczy wyglądają lepiej, niweluje drobne zmarszczki. Dla mnie największym wow jest, wow jest to, że po zastosowaniu go wieczorem na drugi dzień rano nie mam opuchniętych oczu. Jeśli moja noc na przykład była gorsza albo miałam gorszy dzień wczorajszy, to na drugi dzień, gdy wieczorem użyję tego produktu, wyglądam, jakbym po prostu wróciła z jakiejś super wakacji. Oczy wyglądają na wypoczęte, wygląda się o wiele młodziej, bo niweluje drobne zmarszczki. Jeżeli chodzi o y, cienie pod oczami, no nie jestem w stanie tego y, sprawdzić, ponieważ ja nie mam problemu z cieniami y, pod oczami. Natomiast na pewno z czystym sumieniem mogę Wam polecić ten krem, jeżeli chcecie zniwelować drobne zmarszczki, jeżeli chcecie tą skórę przy oczach, która jest bardziej e, wymagająca, e, nawilżyć, e, czy również mieć na przykład mniej opuchnięte oczy, to ten produkt na pewno zdziała u Was cuda. E, jeżeli chodzi o cienie, nie wiem, e, więc nie wypowiem się na ten temat. Ma świetne składniki, ma te same składniki co serum, ale oprócz tego zawiera składniki z zielonej kawy, która właśnie działa na to, że niweluje opuchnięcia pod oczami, cienie, regeneruje i odżywia właśnie tą skórę, dzięki czemu nasza skóra pod oczami i my ogólnie wyglądamy na osoby młodsze.
Taki produkt. I ten kosmetyk również zawiera ten jeden składnik, który może niektóre osoby uczulać, ale poza tym, poza tym składnikiem nie mam się do tego przyczepić, bardzo go lubię, mimo małego opakowania jest bardzo wydajny. Ja już stosuję te kosmetyki trochę czasu, bo chyba z ponad miesiąc, jak nie dwa miesiące i, i naprawdę nawet nie ma pół, nawet nie ma pół zużycia, więc e, naprawdę bardzo wydajne kosmetyki. E, ostatni kosmetyk, który z tej serii chcę Wam pokazać, jest to e, maska do twarzy. Jeżeli chodzi o maskę do twarzy, jest to e, maska do twarzy BIOFERMENTA z biofermentami z alg i bambusa, retinolem roślinnym. Pamiętacie, jak mówiłam Wam o retinolu roślinnym, no to y, najwięcej tego składnika i głównym składnikiem tego jest ta maska. Jest to bardzo ciekawa maska, ponieważ ma konsystencję żelową i stosuje się ją na noc. Nie zmywamy jej, idziemy w niej spać. Jest bardzo komfortowa, jest delikatna dla skóry, nie podrażnia. Mimo retinolu, jest tutaj retinol roślinny, który działa również skutecznie jak normalny retinol, ale jest mniej podrażniający skórę. Więc jeżeli macie problem z używaniem retinolu normalnego, polecam Wam spróbować tego retinolu roślinnego. Maska świetnie odżywia, nawilża. Jest to dla mnie mega zaskoczenie. Bardzo e, mnie ta maska zaskoczyła, ponieważ po użyciu jej wieczorem rano budzę się, jakbym wróciła z jakiejś, e, wiecie, wakacji, a nie tygodniowej pracy, że każdego dnia, wiecie, budzę się następnego dnia, ja jadę do pracy. Tak działa odżywiająco, regenerująco, twarz jest bardziej promienista, nawilżona, zregenerowana, więc to jest świetna bomba. Jeżeli nawet ktoś nie chce stosować codziennie, nawet nie powinno się stosować tak naprawdę masek codziennie, to ta maska na jakieś super wyjścia to jest po prostu mega. E, od razu na drugi dzień rano będziecie mieć przepiękną cerę, gotową po prostu na podbój świata, a jeszcze jak dodacie do tego makijaż, to już w ogóle. E, więc bardzo fajna e, maska.
Jeszcze zerknę, czy Wam o czymś zapomniałam. E, oprócz takich składników jak retinol roślinny, posiada też sor-, sorbitol, który wygładza i poprawia elastyczność skóry. Kwas hialuronowy, no to wiemy, jakie ma działanie, że działa e, przeciw przebarwieniom, posiada też działanie nawilżające, ujędrniające. E, kwas mlekowy delikatnie normalizuje procesy złuszczenia skóry. E, tutaj, jeżeli chodzi o składniki, to już jest naprawdę czysty skład, nie mogę się do niczego doczepić i tak jak mówię, e, maska, która naprawdę działa cuda. Jeżeli na drugi dzień się obudzicie, to po prostu wyglądacie jak milion dolców. W dodatku jest bardzo, bardzo wydajna. Ja już stosuję ją, stosowałam ją wiele razy. Staram się nie stosować jej codziennie, ale naprawdę ta maska po prostu może Was uzależnić. W szczególności dlatego, nie tylko dla efektu, ale tego, że jest wygodnie ją zastosować. Po prostu używacie na umytą twarz, nakładacie tą maseczkę i spędzacie czas wieczorem i idziecie spać i na drugi dzień macie efekt wow. Jeżeli chodzi o kosmetyki, które Wam chciałam pokazać, to jest to wszystko. Jeżeli chodzi o firmę E-FIORE, naprawdę polecam Wam ich kosmetyki. Ja przekonałam się, jeżeli chodzi o tą serię, mam jeszcze też inne kosmetyki, ale te uważam, że były najciekawsze, żeby Wam pokazać i ja jestem z nim bardzo zachwycona. W dodatku mam jeszcze dla Was do pokazania w innym filmie kosmetyki dla psów. Też świetne mają składniki, więc nie będę przedłużać. Polecam Wam chociaż zajrzeć na stronę tej firmy. No i jeszcze na sam koniec, żebym nie zapomniała, mam dla Was małą zniżkę. Tutaj macie zniżkę. Nie jest ona duża, ale na pewno jeżeli zaciekawią Was kosmetyki, nawet taka mała zniżka będzie dobrą motywacją, żeby po prostu zakupić i spróbować kosmetyków tej firmy. E, trzymajcie się, pa pa!